Dzisiaj chciałem Wam przedstawić kilka ćwiczeń aktywizujących mięśnie łopatki, ponieważ jeżeli przy podciąganiu czujecie, że bardziej puchną Wam łapy, a nie czujecie mięśnia na przykład najszerszego grzbietu, to znaczy, że właśnie Wasze mięśnie łopatki są nieaktywne i w tym celu przed każdym treningiem na drążku dobrze by było zrobić sobie parę ćwiczeń aktywizujących mięśnie łopatki. Mięśnie łopatki jest połączony z kilkunastoma mięśniami, około siedemnastu mięśni. Jest tak jakby utopiony w tych mięśniach, więc jeżeli któreś z mięśni nie są wzmocnione, nie są aktywne, to to podciąganie wasze będzie coraz słabsze i nie będziecie robili progresu, jeżeli chcecie poprawić ilość powtórzeń w podciąganiu w serii. W tym nagraniu skupię się na dwóch takich płaszczyznach ruchu, które są bardzo ostatnio popularne. Retrakcja i depresja. Retrakcja łopatki polega na tym, że chodzi o ściągnięcie łopatek do siebie mocno, a depresja chodzi o to, żeby te łopatki ściągać w dół. Pierwszym ćwiczeniem aktywizującym retrakcję łopatki to jest ćwiczenie w podporze. Zobaczcie, robimy to w ten sposób. Podpór przodem, stabilna, sztywna sylwetka wyprostowana i robimy tylko retrakcję łopatek, czyli ramiona są proste, a łopatki nam się schodzą. I prostujemy. Retrakcja i wyprost. Wyprost. I takich piętnaście powtórzeń. To jest dobre ćwiczenie też przed na przykład treningiem pompek. Teraz mamy kolejne ćwiczenie na retrakcję łopatek, czyli ściągnięcie. Ważnym tutaj ruchem jest cofnięcie barków do tyłu na wyprostowanych ramionach, tak żeby nam łopatki się schodziły. Przećwiczcie sobie najpierw tą fazę ruchu, to co było w podporze przodem. I teraz przyciągamy gumy do siebie. I teraz, jeżeli chodzi o gumy, to ich twardość musi być taka, żeby pomogło nam zrobić od piętnastu do dwudziestu powtórzeń. Tu nie będziemy kształtowali siły ani wytrzymałości mięśniowej, tylko po prostu będziemy aktywować te mięśnie łopatki. To w tym ćwiczeniu ważne jest co, żeby tułów był, core cały napięty, czyli chowamy żebra, napinamy pośladki mięśni brzucha, ściągamy łopatki i pracujemy na razie jedną ręką, puszczamy bark do tyłu, ciągniemy bark do tyłu, przyciągamy rękę. To samo robimy z drugą stroną. Bark do przodu, bark do tyłu, ściągamy łopatkę. I naprzemiennie. Można też oburącz robić to samo. Barki do przodu, barki do tyłu, przyciągamy. Barki do przodu, do tyłu, ściągamy. Pamiętamy tu o cały czas o napiętym core. I piętnaście do dwudziestu powtórzeń. Tutaj te gumy, chociaż mają różne kolory, mają tą samą siłę.
Ci w ogóle, kurwa, są niezniszczalni, bo w ogóle wchodzą, kurwa, na drogę jak, kurwa, święte krowy.
Teraz jakich błędów należy unikać w tym ćwiczeniu? Najczęstszym błędem jest ruch ramion. Wychodzą nam z linii, trzeba je po prostu trzymać w jednej linii, a starać się pracować tylko tym jednym barkiem. To jest złe. Tu pracujemy. Drugie, starajcie się nie unosić ramion do góry, żeby nie aktywować tutaj mięśnia czworobocznego, tutaj żeby nam kaptury nie rosły. To jest też bardzo częsty tutaj błąd. I trzeci błąd, żeby ten bark jednak zaczął pracować najpierw do, do tyłu, a nie robić tylko takiego przyciągania. To jest błąd. Puszczamy bark do przodu, bark do tyłu i tu. I rozciągamy. Bark do tyłu, hop. No i ostatnie ćwiczenie, które mógłbym Wam zaproponować do pracy z gumą oporową, jest ściąganie góry, gumy w dół, czyli robimy tu w tym momencie depresję łopatki, czyli opuszczanie łopatki w dół. Tutaj ważny jest, bardzo ważny element jest trzymanie napiętego core, żebyśmy się nie wyginali w odcinku lędźwiowym, tylko chowamy żebra, napinamy mięśnie brzucha, żeby nie używać odcinka lędźwiowego w tym ćwiczeniu i żeby mięsień najszerszy grzbietu pracował na całej długości, ponieważ jeżeli tu poluzujemy w odcinku lędźwiowym, to skrócą nam się przyczepy w tym momencie i mięsień najszerszy, najszerszy grzbietu, który łączy się w dolnym miejscu z odcinkiem lędźwiowym, przestanie pracować na całej długości, a my chcemy aktywować całą jego długość. Tu w momencie rozciągamy, łapiemy gumę w ten sposób, żeby złapać ją w takim miejscu, żebyśmy rozciągnęli barki do góry, ale żeby nie było to zbyt ciężkie przy ściąganiu w dół, tak żebyśmy spokojnie te piętnaście dwadzieścia ruchów zrobili. Barki są u góry, ściągamy barki w dół. To jest pierwszy ruch, który nas interesuje. Przy podciąganiu na drążku to samo. Barki w dół, depresja łopatki następuje i przyciągamy gumy do siebie. Hop. Napinamy, trzymamy chwilę, rozciągamy barki do góry znowu. W dół i trzymamy. Taka sama sekwencja ruchu powinna być przy podciąganiu na drążku, żeby nie było zaczętego ruchu tu, w ramionach, to żeby pracował mięsień najszerszy, najszerszy grzbietu. Hop. Core cały czas napięty.
Jeszcze jest jeden taki ruch, który ja u siebie wyczułem, że mi bardzo fajnie rozciąga przyczepy. Jest okręcanie jeszcze nadgarstków do środka. Jeżeli nadgarstki skręcę do środka, rozciągam jeszcze bardziej mięsień najszerszy. W momencie przyciągania gum skręcam je do podchwytu. Rozciągam, skręcając nadgarstki do środka. I w tym ćwiczeniu ja już fajnie czuję mięsień najszerszy i dźwigacz łopatki. No i w tym miejscu chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić na pierwszą edycję w naszym kraju March Challenge Poland w formule online. Jest na Facebooku stworzony fanpage tego wydarzenia. Także zapraszam jeszcze raz, trenujcie. Do zobaczenia trzydziestego maja.